Razem z moim synem Adamem Adi Elo. Idziemy na kolejny trening, nie? Naszej inicjatywy piłkarsko-osiedlowej, która trwa już ile czasu, Adi?
Długo.
Długo, nie? Kurczę, kto by pomyślał, że, że jak żeśmy zaczynali, pamiętasz, we trójkę, ja, ty i Krzysiu, że to będzie tyle trwało. I pamiętam, jak zadałem wam pytanie, czy w ogóle ktoś przyjdzie, no to tak średnio optymistycznie byliście nastawieni, co?
No. No.
No widzisz, a ja mówiłem, że, że jest wielu z jednej strony takich, którzy też potrzebują jakąś tam motywację do tego, aby wstać rano na przykład w niedzielę, pograć, potrenować razem z nami. No i tak oto idziemy na osiemdziesiąty szósty trening w niedzielę rano. Jednym słowem, tutaj u nas nie ma zapisów. Kto ma ochotę wstać i, i potrenować razem z nami w niedzielę, to po prostu przychodzi. No, jesteśmy przede wszystkim drużyną osiedlową. Nie, Adi?
Tak.
Jesteśmy drużyną osiedlową, czyli złożoną z, z różnego wieku. Idziemy na nasze boisko. A czy ktoś dzisiaj przyjdzie, tego też nie wiadomo, bo jest trudny okres, który, kurczę, jest, jest taki okres, w którym, kurczę, jest dużo przeziębień, chorób i nigdy nie wiemy, ilu ich przyjdzie. Idziemy, zbliżamy się do naszego boiska. Zbliżamy się, zbliżamy. Nie wiadomo, czy tam już ktoś jest. To jest z jednej strony fajne. Nie, Adi? Że u nas nie ma zapisów. Kto ma ochotę przyjść, to po prostu przychodzi. Mamy tu zaangażowanych również e, różnych piłkarzy z naszych tutaj lokalnych klubów, którzy czasami też przychodzą i udzielają jakichś wskazówek dla dzieci i młodzieży, którzy po prostu chcą trenować dodatkowo sobie, czy pograć nawet razem z nami, czy mamy nawet jakieś swoje odcinki, które można obejrzeć na, na naszym kanale. Mamy również swój fanpage na Facebooku, bo piłka nożna to nasza pasja. I tak jakoś się przyjęło nasze hasło, aby przyjść i zrobić swoje. Nie, Adi?
No.
No, zbliżamy się do boiska. Tam już ktoś jest. Jak myślisz, Adi, kto tam jest? Krychu, nie? Tak myślałem. Jest nasz twardziel. Co jest fajnego, że nie pada. Że nie pada, nie ma deszczu. Jak to mówią, piłkarz pogody sobie nie wybiera. Mamy swoje boisko, na którym najczęściej trenujemy i rozgrywamy wszelkiego rodzaju mecze osiedlowe.
Także idziemy, zbliżamy się. A będziemy szykować kolejny oto trening, już osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąta szósta niedziela. Kurczę, aż powiem szczerze, ciężko w to uwierzyć, że to trwa i że oni przede wszystkim chcą. Siemanko, Krychu. Elo, elo, witam. Jak tam ciężko było, ciężko było wstać?
Nie.
Nie? Nie było ciężko wstać? Nasze akcesoria. Możecie sobie zobaczyć e, nasz pierwszy odcinek. Słuchajcie. E, pierwszy odcinek. Gdzieśmy zaczynali na butelkach. Pamiętam, synowie zawsze chcieli e, czy to mieć jakiś kanał swój, żeby obejrzeć właśnie e, te ich tam zagrywki, strzały i tego typu rzeczy. E, no ja im powiedziałem właśnie, że niestety chłopcy, ale od poniedziałku do soboty wiadomo, obowiązki, czy to praca, czy to wy macie szkołę, czy to wy macie e, jakieś tam swoje treningi w swoich akademiach. Ciężko doprecyzować czas wolny, żeby móc e, potrenować dodatkowo, e, czy nawet pograć razem z wami. No i e, co takiego się wydarzyło? No ja im dałem propozycję, słuchajcie, taką, że e, niedziela rano, co wy na to? No to mieli troszeczkę nietęgie miny. E, nie byli zbyt mocno zadowoleni akurat z tego faktu, że mieliby poświęcić taką niedzielę, gdzie mogą się wyspać, gdzie mogą e, sobie poleniuchować trochę i nagle usłyszeć hasło, że mają wstać rano e, i potrenować. Nie ma tu żadnego przymusu. Ja im powiedziałem, mówię, chłopaki, ja wstanę, ja przyjdę, e, zrobię dla was schematy treningowe, sam jestem fanatykiem piłki nożnej, sobie potrenujemy e, i zobaczymy, czy wstaniecie. No ja powiem szczerze, byłem troszeczkę sceptycznie też na to nastawiony, na te ich motywacje, że po prostu będą chcieli przychodzić w tą niedzielę. Siemanko Szymon, siema, siema, siema. Mamy kolejnego adepta piłki nożnej. E, no i powiem tak, e, myślałem, że to może maksymalnie potrwa z pięć tygodni, a ku mojemu zdziwieniu e, jest to już osiemdziesiąte szóste spotkanie w niedzielę rano. Trenujemy absolutnie w każdą pogodę, czy to śnieg, czy to deszcz, e, czy to wieje. Naprawdę warunki czasami potrafią być bardzo, bardzo, bardzo trudne. Bardzo trudne. Ja tutaj mam swoją torbę z akcesoriami. Również dostaliśmy wsparcie od różnych tam osób. E, nawet jakaś firma e, się zaoferowała i e, zafundowała tutaj takie nagrody na nasz mecz e, rocznicowy, czyli na mecz, mecz, który odbył się dwudziestego trzeciego maja w zeszłym roku.
gdzie były nagrywania z drona, był nawet sędzia piłkarski. Taka otoczka meczowa była naprawdę bardzo fajną oprawą. Jakie były nagrody dla tych chłopaków, którzy przyszli, zagrali mecz, no i każdy gdzieś tam na medal zasłużył. I to jest wielkie i cenię sobie również to, że, że im się chce. Bo, bo powiem szczerze, że, że nawet ja mam takie momenty, że nie chce mi się wstać rano, ale mimo wszystko, mimo wszystko już człowiek tak wybudował sobie taki automatyzm, że wstaje rano i po prostu idzie. Idzie do przodu. Idzie do przodu. I taki też staram się przekazywać cel tym chłopakom osiedlowym. Tak jak wcześniej wspomniałem, jesteśmy tutaj w różnym wieku. Oczywiście starsi muszą mimo wszystko uważać. Uważać na tych młodszych. Gdzieś tam staram się to pilnować, aby to było. Także zobaczymy. Na razie jest ich trzech, w każdym z, z nich inna krew, jednym słowem. Jest Adi, jest Szymon i jest Krychu. Jest elegancko. Zaraz sobie szykujemy schematy treningowe. Także jeszcze raz powtórzę, że nie jesteśmy tutaj żadną inicja- nie jesteśmy żadną, przepraszam, akademią. Jesteśmy inicjatywą piłkarsko-osiedlową. Kto ma ochotę, to po prostu przychodzi i trenuje razem z nami. Chłopcy mają tutaj różne umiejętności, ale liczy się pasja. Pasja, która nas łączy, czyli piłka nożna. Kto ma ochotę przyjść po prostu sobie pograć, to po prostu przychodzi i trenuje dodatkowo i gra osiedlowo. Ja jestem też takiego zdania, że najwięcej zawsze czy młody piłkarz, czy młody zawodnik uczy się właśnie pewności siebie, jeśli chodzi o kwestię gry osiedlowej. I przede wszystkim w różnym wieku, tak się kiedyś grało, ja tak bynajmniej pamiętam takie czasy, kiedy ja grałem, to był beton, to był piach, to był kurczę, no różna, różne, że tak powiem, tereny do gry w piłkę. Nawet plecaki się ustawiało i tak się kiedyś grywało w tą piłkę. I jak udało się jakiegoś starszego okiwać, to, to czuło się taką wewnętrzną satysfakcję, że, że no, udało mi się go okiwać i nawet strzelić gola. To to buduje nie, niezwykle pewność siebie. Ja wiem, że teraz są treningi, są treningi dodatkowe, płatne i tak dalej. U nas to wszystko jest za darmo. Tutaj dzieciaki nie mają, nie mają, że tak powiem, jakiegoś przymusu zapisywania się i, yy, i że tak powiem, rodzice musieliby za to płacić. Dobra, moi drodzy, szykujemy się. Szykujemy się.
Eee, raz było tak, że byłem troszeczkę taki zakłopotany, bo tak jak jeszcze raz powtórzę, e, nigdy nie prowadzimy tutaj zapisów. E, no i raz przyszło tutaj chłopaków, kurczę, prawie trzydziestu. Było co robić. Szacun dla was. Ja już kończę, będę tą transmisję na żywo. No my będziemy już powoli zaczynać i zapraszamy do oglądania naszych odcinków. Pozdro. Elo, łapka w górę dla tych chłopaków, bo naprawdę im się chce. Pozdro.
Nie, nic nie mówię.
<coughs>